Lecz mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według swego bogactwa chwale w Chrystusie Jezusie. List do Filipian, czwarty rozdział, dziewiętnasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Siedząc przy mnie w ciszy, pamiętaj, że jestem Bogiem obfitości. Moje dobra są niewyczerpane, a moim błogosławieństwom nie ma końca. Żyjesz w świecie popytu i podaży, gdzie często brakuje tego, co niezbędne. Nawet jeśli sam masz wszystkiego pod dostatkiem, widzisz ubóstwo w świecie wokół. Nie jesteś w stanie pojąć obfitości moich dóbr, pełni mojego bogactwa. Spędzając ze mną czas, zaglądasz jak gdyby przez dziurkę od klucza do mojego przepełnionego skarbca. Jest to przedsmak tego, czego będziesz wiecznie doświadczać w niebie. Nawet teraz daję ci z siebie tyle, ile tylko masz wiarę przyjąć. Ciesz się moją obfitością, żyjąc według wiary, a nie dzięki widzeniu.